Ćwiczenie, które będziemy dzisiaj wspólnie wykonywać, nosi nazwę kojąco rytmiczne oddychanie. Usiądź wygodnie, stawiając stopy płasko na podłodze, na szerokość bioder, z wyprostowanymi plecami. Taka postawa jest wygodna, ale jednocześnie wyprostowana, ponieważ wykonując to ćwiczenie powinno się być zarówno odprężonym, jak i przytomnym, a nie śpiącym. Senność może się pojawić, kiedy głowa opada w stronę klatki piersiowej. Spokojnie zamknij oczy albo skieruj swój wzrok na podłogę, nie skupiając go na niczym konkretnym. Przybierz łagodny, przyjacielski wyraz twarzy, jak w towarzystwie kogoś, kogo bardzo lubisz. Postaraj się rozluźnić mięśnie twarzy, pozwalając, by żuchwa lekko opadła, a następnie pozwól, by usta ułożyły się w delikatny uśmiech. Teraz skoncentruj się na oddychaniu, na powietrzu, które wpływa przez nos, przechodzi przez przeponę, zatrzymuje się na chwilę, a potem wraca i wydostaje się przez nozdrza. Zauważ, że przepona porusza się delikatnie, w miarę jak wykonujesz wdechy i wydechy. Aby osiągnąć kojący rytm oddechu, będziesz oddychać nieco wolniej i nieco głębiej niż zwykle. Wdech będzie trwać od 3 do 5 sekund. Potem zatrzymasz się na chwilę i przez kolejne od 3 do 5 sekund będziesz wydychać powietrze. Możesz próbować oddychać nieco szybciej, a następnie trochę wolniej, aby znaleźć taki rytm oddechu, który okaże się dla Ciebie najwygodniejszy. Taki, który będzie odpowiednio łagodny i zapewni Ci poczucie spowolnienia.
Kluczowe tutaj jest wolne i wygodne tempo oddychania. Ideałem jest od 5 do 6 oddechów na minutę, ale tylko wtedy, gdy taki rytm naprawdę Ci odpowiada. Skoncentruj się też na wydechu, na tym, by powietrze wypływało przez nos w stabilnym rytmie. Postaraj się, aby wdechy i wydechy były równe. Niczego nie przyspieszaj. Szukając własnego rytmu oddechu, zauważaj z każdym wydechem uczucie wewnętrznego spowalniania. Zauważ, jak ciało reaguje na oddychanie, jakbyś łączył się z takim rytmem w swoim ciele, który jest dla ciebie kojący i uspokajający. Dostrzeż, iż ma to związek z twoim wyrazem twarzy. Zauważ, że siedząc możesz czuć się cięższy, stabilniejszy i spokojniejszy w swoim ciele. Być może w twojej głowie pojawiają się jakieś myśli. To naturalne i nie ma w tym nic złego. Nie martw się tym. Nie starasz się przecież ich pozbyć, ani nie dążysz do osiągnięcia stanu pustki w swoim umyśle. Tak naprawdę nie robisz nic poza koncentrowaniem się na kojącym rytmie oddychania i nieangażowaniem się w myśli, które przychodzą ci do głowy. Puszczasz te myśli wolno, swobodnie, nie tłumiąc ich, ani nie pozwalając się im porwać. Zatem nie ma absolutnie nic złego w tym, że twój umysł wędruje i błądzi.
Po prostu zauważaj, że dzieje się coś takiego, a następnie łagodnie kieruj uwagę z powrotem na świadomość swojego ciała i oddechu. Odczuwaj wpływające i wypływające przez nos powietrze, doświadczając, jak twoje ciało zwalnia. Teraz ponownie sprawdź, czy masz przyjazny wyraz twarzy i łagodny uśmiech oraz dalej oddychaj w kojącym rytmie. Dostrajaj się do uczucia zwalniania. Pozostań z tym procesem przez kilka najbliższych minut, oddychając nieco głębiej niż zazwyczaj. Kiedy będziesz gotowy, otwórz oczy, rozciągnij się i poruszaj.